Cześć i czołem, moje kluseczki z rosołem. Witajcie w haulu zakupowym z Biedronki. To będzie całkiem inny haul, bo chcę sprawdzić, czy to jest prawda, że w miastach są droższe rzeczy niż poza miastem, więc sprawdzimy dwie Biedronki. Jedna będzie w mieście, a druga będzie poza miastem. Około takie 20-30 km. Zobaczymy, czy jest różnica w cenie. Będą te same produkty. 10 tych samych produktów kupię w jednej Biedronce w Łodzi i druga poza miastem. Także co? Zabieram Was na zakupy. Także tutaj mamy listę zakupów i co? Idziemy robić. Najpierw mamy bułkę, mleko, luźka, nie można zapomnieć o puszkach. To są takie rzeczy, które najczęściej kupuję. Pieprz, jogurt, margaryna, śmietana, szynka. Śmietana, śmietana, śmietana. Ja i chodzenie na zakupy. O, mamy jogurt. Śmietanka. Palma bije, nie zabije, oczywiście musi być. Pasztet, pasztet. Mleko, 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 mleko. Mamy mleko. Mamy tu almettę. O, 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 o. Weźmiemy sobie jogurtowe. Szyneczka, wędlinki. Uuu, schabik za dużo. Myślę, że to będzie git. Kiełbasa żywiecka z szynki. Git. Jedna bułeczka. Puszka luśki. Pasztet, pasztet, ale też jest dobry ten. Tu, tu, tu. Dobra, czekajcie, weźmiemy ten tańszy. Dobrze, dziękuję. Teraz znowu kichnę. To jest zimno i dlatego będę kichać. Dobra, idziemy w poszukiwaniu pieprzu. Pieprz. Nie ma tu chyba pieprzu. O, oj, oj, tutaj nie będzie chyba. Natka, piku, piku, liść laurowy. No, no nie, to nie z tej strony. O, tu jest chyba z tej strony, czekajcie. Piku, piku, bazylia, czosnek, chili, papryka. Kurczak, chyba z drugiej strony jeszcze. Jest, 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 jest. Czekajcie, a mamy to. I to by było na tyle w tej Biedronce. Będziemy kontynuować w kolejnej, więc oglądajcie. Czy uważacie, czy będzie drożej, taniej, czy będzie tak samo? Także dotarliśmy do Biedronki w Łasku. To jest około 38 km od Łodzi, także sprawdźmy, czy będzie różnić się cenowo. Mamy tutaj oczywiście tą samą listę zakupów. To idziemy.
Pierwszy rzut, znalazłam pasztet. Także mamy tutaj bułka, mleko, puszka, luśki, wiadomo, pieprz, jogurt, margaryna, także te same produkty, co mieliśmy w tamtej Biedronce. Oczywiście ta sama szyneczka, co była w tamtym. Kiełbaska, dwie szyneczki. Ta sama śmietana, osiemnastka. Chrzanowe weźmiemy. Dobre, dobre, dobre. Las Palmas, Palma bije. Wrzucamy do koszyka. Teraz mamy jogurty. Każdy wie, że ja kocham jogurty. Oczywiście te same jogurciki weźmiemy. Dwa. Jest, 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 jest. A to ziarnisty, ziarnisty, ziarnisty. O no, pieprz ziołowy. Czarny, ziarnisty, mielony mamy. Jest, jest, jest. Mamy teraz, weźmiemy wołowinkę dla kociusia naszego. I jeszcze nam zostało mleko. Powiem Wam, ciężko trochę znaleźć, bo to jest ta mlekowita z taką panienką i jakoś nie mogę tu jej znaleźć. Jest tylko wypaśne. Zobaczymy. Mleko, mleko, mleko. Jest na pewno wszystko. Pieprz, to, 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 bułka, fantazja, 2, 4, 6, 8, 10. Także kochani, podsumowując, czy jest jakaś różnica w cenie pomiędzy dużym miastem a mniejszym miastem? Bo Łask jest po prostu mniejszym miastem, oddalonym od Łodzi o 38 km, tak? Także w Łodzi zapłaciłam 39 zł i 56 groszy, a tu w Łasku 39 i 16 groszy. No niby nieduża różnica, ale jednak jest. Co o tym myślicie? Jestem ciekawa w komentarzach, jak Wam się podobał filmik i czy chcecie więcej takich filmików oczywiście. Dajcie znać. Oczywiście nie zapomnij zostawić dzwoneczka, by być na bieżąco, subskrypcji i skomentować tego filmu dla zasięgu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was serdecznie. Pa!